Dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na odcinek na temat nowego sprzętu w naszym domu. Jak wiecie, my odkurzacz automatyczny już posiadamy, natomiast jest to odkurzacz, którego używamy tylko i wyłącznie do odkurzania. No i otrzymaliśmy propozycję przetestowania odkurzacza Smart 2, do którego linka Wam zostawię w opisie. I dzisiaj troszeczkę chciałabym Wam o nim opowiedzieć. Sama marka jest inspirowana skandynawskim stylem życia, stawia na komfort, prostotę, przyjemność w użytkowaniu, no i niezawodność. Jeśli chodzi o ten odkurzacz Smart 2, to ma to być odkurzacz taki bezobsługowy. W mojej opinii takich odkurzaczy bezobsługowych w pełni nie ma, bo przy każdym jednak coś należy zrobić. Natomiast tutaj jest to naprawdę dosyć fajnie wszystko zautomatyzowane i całkiem przyjemnie nam się go użytkowało. My go użytkujemy już kilka tygodni, żeby w pełni go móc przetestować i żeby opowiedzieć Wam o tym sprzęcie. Właśnie mieliśmy możliwość przetestowania go już dużo, dużo wcześniej. Jak możecie zobaczyć, ten worek jest już z kurzem dosyć pełny i dosyć sporo tego się tu zebrało. No ale muszę przyznać, że rzeczywiście praktycznie codziennie ten odkurzacz jest u nas w użytku. Jeśli chodzi o specyfikację techniczną tego sprzętu, to wszystko zostawię Wam w opisie, żeby teraz już Was nie zanudzać parametrami. Jeśli chodzi o funkcjonalność, to my zdecydowaliśmy się na połączenie tego sprzętu z aplikacją. Oczywiście nie musicie tego robić, ale uważam, że naprawdę warto. To jest aplikacja Smart Life. My połączyliśmy odkurzacz po Wi-Fi właśnie z tą aplikacją. On sobie zmapował nasze pomieszczenia, zmapował cały nasz dom i muszę powiedzieć, że w porównaniu do odkurzacza, który mamy, to jest taki odkurzacz automatyczny, którego używamy tylko i wyłącznie do odkurzania, poradził sobie z tym lepiej, zrobił to o wiele szybciej, nie gubił, nie błądził, nie jeździł po całym domu, wiecie, i po prostu po każdym skrawku podłogi, tylko zgrabnie pojechał do każdego z pomieszczeń, laserami sprawdził, co jest grane i wrócił do stacji i praktycznie po 5 minutach mieliśmy mapę domu gotową. Bardzo często też korzystamy z aplikacji, z takiej funkcjonalności, żeby ustawić tutaj Select Zone Cleaning i za pomocą tego właśnie tutaj <laughs> możecie zobaczyć, że wybieramy najczęściej korytarz, ustawiam sobie pomieszczenie, które mnie interesuje i włączam. No teraz w tej takiej pogodzie zimowo-jesiennej, gdzie jest dużo piachu, błota, no to najczęściej właśnie on wędruje do naszego korytarza, do wiatrołapu, gdzie najczęściej właśnie się brudzi, ale oczywiście korzystamy z niego też jako takiego mopa codziennego do odświeżania podłóg. To, co chciałabym powiedzieć, to to, że rzeczywiście jest to sprzęt, który ma wszystko w jednym, bo on Wam i odkurzy, i umyje tą podłogę. Bardzo fajnie sobie radzi, o dziwo, w zamiataniu tych bocznych elementów przy ścianach, przy cokołach, przy meblach, ponieważ z dwóch stron ma szczotki, co uważam, że nie jest wcale taką...
Odkurzacz nie jest na ziemi. Odłóż go na ziemię.
Jak widzicie, komunikaty są w języku polskim. Już mi przyszło powiadomienie w aplikacji właśnie, że z odkurzaczem coś jest nie tak. On ma te boczne szczotki po dwóch stronach, co uważam, że jest świetne, bo ten nasz poprzedni odkurzacz miał właśnie tylko po jednej stronie i nie zawsze sobie dobrze z tym radził. Ja Wam, słuchajcie, specjalnie pokażę, jak ten odkurzacz wygląda, <laughs> żebyście zobaczyli, że my go rzeczywiście używaliśmy. On jest po prostu użytkowany u nas bardzo, bardzo często. Do wyczyszczenia mam tutaj na pewno szczotkę, jeśli chodzi o włosy, ale te mopy, te pady czyszczą się same w tej stacji. To, co na pewno trzeba czyścić, to to tutaj wewnątrz urządzenia, ponieważ tutaj właśnie po czyszczeniu zostaje takie błotko, które trzeba wyczyścić, no bo jednak gdzieś te pady czyścić się muszą, tak samo tam na dole. Wystarczy jakaś tam nawilżona chusteczka i to z łatwością można usunąć. Jeśli chodzi o samo użytkowanie, to mamy tutaj trzy części. Mamy pojemnik na brudną wodę. U nas jest jej dosyć sporo, bo odkurzacz wczoraj jeździł. Generalnie przez ten cały czas użytkowania kilka razy musieliśmy opróżniać i uzupełniać te pojemniki. Natomiast to nie jest tak, że to wystarczy Wam na jedno użycie, bo te pojemniki są spore. No i tutaj mamy pojemnik na czystą wodę. Gdy woda jedna albo druga jest pełna bądź jej brakuje, urządzenie wysyła odpowiedni komunikat, zarówno ten głosowy, jak i do aplikacji. Co muszę powiedzieć, porównując cały czas do tego urządzenia, z którym mieliśmy do czynienia, to jest głośność tego urządzenia. Naprawdę my jesteśmy w stanie siedzieć w domu, siedzieć na kanapie i puścić ten odkurzacz i on nam nie przeszkadza. Jedyne, co jest w nim głośne, to moment, kiedy on wjeżdża do stacji, czyści mopy i opróżnia pojemnik, bo pojemnik, który tutaj mamy, też właśnie opróżnia się samoczynnie do tego worka, który możemy wymienić. Powiem Wam szczerze, że moim zdaniem też można go wytrzepać, nie trzeba kupować za każdym razem nowego worka. W zestawie macie dwa takie worki, także no wszystko praktycznie to, co jest potrzebne, jest od razu w zestawie. Nie ma potrzeby dokupowania jakichś szczotek, tych bocznych, dwie dodatkowe, te boczne szczotki też są w zestawie.
Pady też są dodatkowe w zestawie, także tak naprawdę nic nie musimy tutaj dokupować, to jest kompletne urządzenie. I właśnie wracając do tej głośności, to jedyny głośny element, który ja tutaj zauważyłam, to jest moment opróżniania tego pojemnika, jak już odkurzacz wjeżdża do stacji, właśnie do tego worka. Wtedy to jest pełna moc i słychać, że ten odkurzacz naprawdę głośno chodzi. Poza tym sam ten robot jest bardzo cichy i mi on nie przeszkadza. No właśnie porównując do tego naszego poprzedniego urządzenia. W aplikacji możecie sobie ustawić jakieś harmonogramy, możecie go włączyć zdalnie, będąc w pracy. Ja tak robię, na przykład godzinkę przed zakończeniem pracy włączam sobie z aplikacji ten odkurzacz, on mi tutaj wszystko elegancko mopuje. Jak wracam do domu, to podłoga jest już ogarnięta. Moim zdaniem, szczerze mówiąc, to dla niektórych może być jedyne urządzenie. Na pewno do takiego codziennego mycia jest super, do codziennego odświeżania podłóg. Ja natomiast uważam, że no, potrzebuję mieć jeszcze coś, co te podłogi mi tak wymyje doszczętnie, bardzo, bardzo intensywnie. No bo tutaj te pady, one tylko jeżdżą delikatnie po powierzchni podłogi i ta podłoga, ok, jest odświeżona, natomiast nie jest tak, wiecie, idealnie w pełni dogłębnie umyta. Świetne jest to, że on co 10, co 15 metrów, oczywiście ilość jakby tych metrów, które on umyje i wraca do stacji, można sobie konfigurować w aplikacji, ale on co chwilę wraca do stacji, przepłukuje te mopy, więc nie ma czegoś takiego, że on cały 150 metrów domu jeździ jednym padem i ten brud rozmazuje po całym domu. Tylko on rzeczywiście te pady sobie wypłukuje, czyści i jedzie z powrotem w miejsce, w którym skończył. Co mnie bardzo zaskoczyło. Ja na początku jak go użytkowałam, to się zastanawiałam, kurde, no co jest z nim nie tak, już wraca, a on tylko sobie przepłukiwał świeżą wodą te pady i jechał z powrotem. Także to jest moim zdaniem super opcja. Wracając jeszcze na chwilę do tej mapy pomieszczeń i do tego, że sprawnie ją wykonał za pierwszym razem, to muszę też pochwalić za to, że on tą mapę na bieżąco sobie aktualizuje. Tak jak mówię, my ten odkurzacz raczej puszczaliśmy podczas testów codziennie po całym domu i czasami chodził drugi czy trzeci raz dziennie właśnie na tą taką dedykowaną przestrzeń do wiatrołapu, żeby odkurzyć, wymopować właśnie ten wiatrołap. Natomiast z czasem pojawiły się u nas jakieś nowe rzeczy, na przykład jakieś dodatkowe krzesło, na przykład choinka.
I on rzeczywiście sobie automatycznie tutaj na przykład możecie zobaczyć, że oznaczył sobie choinkę w aplikacji, którą omija i rzeczywiście wybiera za każdym razem taką najlepszą trasę i nie błądzi, nie gubi się, nie robi jakichś takich dziwnych obrotów, jak tamten nasz poprzedni odkurzacz potrafił kręcić się w kółko i nie wiedzieć, gdzie ma dalej jechać. Ten, można powiedzieć, że jest mądrzejszy. Rzeczywiście widzę, jak go obserwuję, że on tak przemyślanie jeździ, nie omija żadnego miejsca i też nie jeździ drugi raz w to samo miejsce, także z tego jestem naprawdę zadowolona. Jeśli chodzi o baterię, to spokojnie wymopuję i odkurzę całą naszą przestrzeń domową na jednym naładowaniu. U nas jest to ponad 120 metrów. Natomiast cały czas wjeżdżając tutaj do stacji się ładuje, więc nie musimy pamiętać o tym, żeby go naładować, no bo on cały czas jest rzeczywiście w tej gotowości, bo cały czas się tutaj w tej stacji nam ładuje. Jeśli chodzi o przyciski, no to tutaj mamy możliwość do wyczyszczenia naszego domu, start, stop oraz do wyczyszczenia odkurzacza, czyli właśnie mopów, wciągnięcia tego brudu do worka, no i po prostu, żeby był gotowy do pracy. Jeśli chodzi o wykonanie, uważam, że jest naprawdę porządne, te plastiki są grube i rzeczywiście są fajne. Z minusów to, co ja zauważyłam, to jeszcze nie w pełni dopracowana aplikacja. Natomiast w sensie mam tutaj na myśli to, że nie wszystko jest w języku polskim, część rzeczy jest po angielsku, ale to wydaje mi się, że to jest kwestia aktualizacji i wszystko pewnie będzie z czasem w języku polskim. Natomiast sama apka jest intuicyjna i nawet jeśli nie znacie angielskiego, to sobie na spokojnie poradzicie. W razie problemów jest też polska infolinia z polskim helpdeskiem, więc w razie czego po prostu każdorazowo możecie zadzwonić, jeżeli będziecie mieli jakiś problem czy pytania. Odkurzacz można nazwać, nasz aktualnie nazywa się Heniek. Mamy tutaj w tej aplikacji właśnie wszelkie informacje dotyczące tego, jaka jest ilość naładowania. No i uważam, że naprawdę jest prosta i intuicyjna. Co ewentualnie mogłabym jeszcze powiedzieć, to to, że jest on dosyć sporych rozmiarów, natomiast na plus jest to, że jego wygląd jest minimalistyczny. Jak widzicie, on u nas stoi w salonie, bo w pralni już się nie zmieścił i naprawdę stojąc tutaj przez te tygodnie, które stoi, zupełnie mi nie przeszkadzał, nie zwracałam na niego większej uwagi, no bo ten wygląd jest po prostu minimalistyczny i taki nieprzeszkadzający. No tutaj już musicie sami sobie odpowiedzieć na pytanie, czy szkoda Wam trochę miejsca, żeby pomieścić właśnie te zbiorniki, które wystarczą na wielokrotne użycie tego sprzętu. Czy chcecie mieć jakiś sprzęt, do którego co chwilę musicie dolewać wody, co chwilę musicie biegać, żeby opróżnić tackę. No jednak to jest sprzęt, który na dłuższy czas daje nam spokój, co oszczędza czas i no na pewno taki odkurzacz jest przyjemniejszy w użytkowaniu. Podsumowując, ja z tego sprzętu jestem naprawdę zadowolona i uważam, że jest godny uwagi. Jeżeli jesteście zainteresowani, to linki oczywiście zostawiam Wam w opisie. Jestem ciekawa, czy mieliście do czynienia z tego typu odkurzaczami. Jeśli tak, to dajcie znać, jak one Wam się sprawdzają. Widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa!